Warszawa to jedna z metropolii dotkniętych problemami komunikacyjnymi. Skutecznym ograniczeniem tych problemów jest sprawny system komunikacji szynowej. Aby zapewnić efektywność transportu zbiorowego, miasto podejmuje decyzję o modernizacji tras tramwajowych.
Cele modernizacji są związane z poprawą trwałości konstrukcji torowiska, ze zwiększeniem prędkości i zdolności przewozowej oraz z ograniczeniem niekorzystnego oddziaływania na środowisko w postaci hałasu i wibracji od ruchu tramwajów.
Z punktu widzenia operatora modernizacja trasy tramwajowej powinna przynieść efekt w postaci poprawy komfortu podróżowania dla pasażerów. Należy przez to rozumieć zwiększenie częstotliwości tramwajów, zwiększenie prędkości tych tramwajów i poprawę warunków obsługi na przystankach. Efektem modernizacji powinno być zachęcenie mieszkańców miasta do korzystania z komunikacji tramwajowej.
Przykładem takiej modernizacji może być trasa WZ w Warszawie. Realizacja obejmowała zaprojektowanie oraz wykonanie remontu i rozbudowy trasy tramwajowej o łącznej długości 10,5 km toru pojedynczego i 26 przystanków.
W przypadku tak dużej aglomeracji, jaką jest Warszawa, wykonywanie wszelkich modernizacji ma zawsze duży wpływ na utrudnienia w ruchu. Istnieje konieczność skracania wszelkich cyklów produkcyjnych do minimum. Jest to możliwe tylko dzięki zastosowaniu wyspecjalizowanych brygad roboczych mających duże doświadczenie w stosowaniu nowoczesnych technologii.
W miejscach o szczególnych wymaganiach wibroizolacyjnych zastosowano konstrukcję nawierzchni w systemie masy odsprężynowanej polegającą na ułożeniu płyty podbudowy na matach wibroizolacyjnych typu Sedrapur RPU. Aby zapewnić skuteczną izolację elektryczną szyn, zastosowano profile podszynowe i przyszynowe systemu ERSM. Zastosowanie systemu ciągłego mocowania szyn ERSM opartego na prefabrykowanych modułowych elementach zapewniło dużą dokładność montażu toru, a dzięki ograniczonej zależności od warunków atmosferycznych pozwoliło skrócić czas realizacji torowiska, jednocześnie minimalizując wyłączenia toru z eksploatacji.
Jakość stosowanych materiałów ma decydujące znaczenie nie tylko dla przebiegu samego procesu realizacyjnego, ale także dla gwarancji jakościowej efektu końcowego.
Podbudowę torowiska zrealizowano w postaci płyty betonowej, którą wylano po ostatecznej regulacji położenia toru. Bezpodsypkowa konstrukcja torowiska z zastosowaniem systemu ERSM zapewni jego trwałość bez konieczności okresowej regulacji geometrii toru.
Grupa zue SA. wykonuje roboty modernizacyjne i utrzymaniowe związane z infrastrukturą tramwajową od kilkunastu lat. Mamy doświadczenie zdobyte na wielu rynkach realizacji tego typu inwestycji w większości miast Polski. W Warszawie wykonywaliśmy m.in. budowę nowej linii tramwajowej na Bemowo, modernizację torowiska w Alejach Jerozolimskich oraz w tej chwili realizujemy modernizację trasy WZ. Doświadczenie i umiejętności zdobyte podczas tych kilkunastu lat realizacji inwestycji pozwalają nam wykonywać pracę z dobrą jakością i w krótkich terminach.
Sukces Tinesu to partnerzy z dużym doświadczeniem eksploatacyjnym w zakresie rozwiązań systemów, które wdrażają na rynki całego świata. To zespół inżynierów, specjalistów z doświadczeniem zajmujących się obsługą rynku i świat nauki pozwalający przeprowadzić inwestycje od projektu do wykonawstwa.
Doświadczenie wykonawcze firmy zue SA. w połączeniu z nowoczesnymi systemami nawierzchni szynowych dostarczonymi przez firmę Tines pozwoliło na sprawne i efektywne przeprowadzenie prac modernizacyjnych, osiągnięcie założonych celów projektowych i spełnienie oczekiwań operatora infrastruktury tramwajowej. Uzyskane wymierne korzyści społeczne w postaci usprawnień komunikacyjnych i ochrony środowiska potwierdzają słuszność podejmowanych decyzji o inwestowaniu w miejską komunikację szynową.